No i dobra, postrzelani, jak zawsze rewelacja.
Wszystko mnie boli, <laughs> tak nie rzucać.
Powiedz mi, nam się podobało, powiedz mi, dlaczego point shooting jest lepszy?
No jasne sobie.
To nie jest lepszy, w sensie tak naprawdę ostatnio wygrałem Mistrzostwa Polski w Piro. Ja nie strzelałem tam z jednej ręki, nie strzelałem bez przyrządów celowniczych. To jest dziedzina, którą się zajmowałem przez długie lata, natomiast to jest dziedzina, która nie wypełnia całej przestrzeni tak naprawdę sposobu posługiwania się bronią. Jeżeli weźmiemy pod uwagę aspekty realnych okoliczności użycia broni, albo tych cywili, albo mundurowych, jeżeli mówimy teraz o służbach, to większość tych czynności dzieje się na małych odległościach.
Tak.
Jeżeli statystycznie przyjmiemy, że te dystanse są dla nas najbardziej newralgiczne, najbardziej trudne i chcielibyśmy się, żeby skutecznie się bronić za pomocą broni krótkiej, to na to powinniśmy położyć nacisk. Dlatego mówię, to jest forma uzupełnienia. Tylko jak zdamy sobie sprawę, w jakim kierunku powinniśmy pójść, żeby być najbardziej efektywnym w szkoleniu, to w mojej ocenie najlepiej jest od tego zacząć. Natomiast
A, czyli zupełnie na starcie, tak? Czyli zacząłbyś...
tak, od tego można. Ja miałem okazję prowadzić treningi dla ludzi, którzy zupełnie nie strzelali. Zresztą spotykam się z ludźmi, którzy prowadzili szkolenia w twojej nawet szkole.
Mhm.
Mówi, pójdę tam z kursantami, poćwiczę. Mówi, Listek, ale hula, w sensie, bo to jest tak naprawdę kwestia podania pewnych prostych odpowiedzi.
No mega, wiesz, myśmy też to strzelali.
Proste odpowiedzi jest łatwo wprowadzić w życie. W związku z tym na tych bliskich dystansach prosta technika jest szybko skuteczna. A tu, gdzie robi się trudno, bo to wzrasta wraz z dystansem, który rzadziej stosujemy, też trzeba umieć posiadać, trzeba posiadać umiejętności posługiwania się bronią przy użyciu przyrządów celowniczych, bo dystans jest większy, żeby trafić, one są niezbędne.
Mhm.
Natomiast w krótkich dystansach z racji, to łatwo jest sprawdzić, dlatego powiedziałem, no, typowe strzelanie ofensywne, bojowe, no to kartka jest w jednym miejscu i z jednej odległości strzelam i idę w technikę.
Tak.
Natomiast jeżeli wezmę sobie gościa, postawię, wezmę fix i klient wystartuje do mnie, no bo to jest podstawą do użycia broni, no to spróbuj zastosować tą technikę.
Mhm. Tak.
Okazuje się, że to jest...
Zgadza się, no bo ci przerwę.
Nie no, są tacy, co twierdzą, że to jest możliwe, wiesz, nawet na metrze.
No to większość... No ale policjant działa często na interwencji, wchodzi właśnie w klatkę, w mieszkanie i zazwyczaj jest bliski kontakt. Nie ma, że on sobie może wziąć, przeładować pistolet. On musi zareagować na faceta, który po coś sięga, wyciąga nóż, butelkę zbitą. On musi zadziałać w tym momencie. On nie ma czasu na zgrywanie
Tam nawet, wiesz, to Z tego co widzę, tam ludzie dość często wrzucają jakieś filmiki na YouTubie, z tego co widzę, wiesz, nawet te postawy, które tam są stosowane, no to są postawy zamurowane, no umówmy się, facet stoi w jednym miejscu, nogi sztywno jak, wiesz,
I jeszcze mu zwracają uwagę, że nie tak trzyma.
<laughs> jak skała, cała ta technika wygląda, no sztucznie tak naprawdę.
Pytanie za 100 punktów. Wyreżyseruj sobie w sensie, bo czasami robię tak na zajęciach. Wymyślcie sobie scenkę. W jakiej byś wyobrażasz sobie, że użyjesz broni? Nawet z gliniarzami, bo czasami dla policjantów robię szkolenie. No i teraz wygeneruję jakoś na stacji benzynowej interwencja, patrz, odwraca się klient z nożem albo zaatakował, jak nie zaatakował, to nie ma podstawy do użycia broni. Jak zaatakuje, pytanie, używałeś przyrządów celowniczych? Nie. Czy technika zgrywania przyrządów, strzelania do małych celów z 10 metrów, co jest kunsztem samym w sobie, tak jak ty strzelasz setkę na setkę, jest zajebisty warsztat, tylko pytanie, czy to jest technika dająca jakąś
Tak. Nie,
Czy to jest
skuteczność.
to nie, to absolutnie.
strzelectwo sportowe już snajperskie, czy to jest technika policyjna do wykorzystania w działaniu?
Dokładnie, więc to jest jakby przewaga tego typu podejścia. W związku z tym to jakość z jednostek antyterrorystycznych w połączeniu ze zderzeniem z rzeczywistością to jest nie ta sama jakość. W sensie tu nie ma przełożenia, żeby to było mega, mega efektywne, nie?
Dokładnie. Wiesz co, ile w twojej ocenie potrzeba by było, to proza, ale gdyby chciał to zrobić w jednostkach terenowych, nie wiem, objeździć, pokazać ludziom w ramach ich normalnych strzelań, ile potrzebowałbyś czasu i ile potrzebowałbyś amunicji na głowę, tak żeby ci ludzie zrozumieli, o czym ty mówisz, żeby zrozumieli to strzelanie?
Ja wiem, jak wygląda generalnie gospodarowanie amunicją, środkami w służbach mundurowych i wiem, że to jest problematyczne.
No co ty? Wszyscy wiemy, ale...
Wszystko, mieliśmy o tym odcinek.
Tak.
Nie powiem nic zaskakującego, żeby coś umieć, to trzeba to poćwiczyć. Żeby to poćwiczyć, to trzeba zużyć kilka kulek. W sensie nikt sobie nie wyobraża, że worek poleje pół godziny, wbijam na ring i umiem się bić. Czemu ktoś może mieć przekonanie, że strzelę z 15 metrów zgrywając przyrządy celownicze i mogę iść na ulicę się strzelać? Nie, tam po prostu działa stres. Tam możemy wesprzeć swoją jakość tak naprawdę tylko umiejętnościami. Żeby ogarnąć wiedzę w sensie, jak prowadzić treningi, jak się uczyć, bo to jest ogromne pole do popisów w sensie treningów bezstrzałowych, no bo tak naprawdę dużo rzeczy idzie się... Najtrudniejszy po mojemu jest pierwszy strzał. Jest wypadkową wielu elementów składowych. W związku z tym samo zjawisko, że kulka wylatuje przez lufę, nie wnosi nic do tego, co buduje jakość tego, że trafi. W związku z tym bezstrzałowo idzie naprawdę dużo zrobić. Natomiast żeby ogarnąć wiedzę w tym zakresie, to z mojego doświadczenia to jest 2 dni po 6-8 godzin. Jest spoko, wystarczy, żeby złapać wszystkie tematy i zasady, jak budować metodycznie sobie trening. Czasami robię, bo dobrze w sensie poszerza mocno horyzont. Wiedza taka, powiedziałbym, mocno podparta nauką, w sensie może neurologii, behawiorystyki, psychologii. Jak sobie to przełożymy na elementy filmów czy zdarzeń, które miały w rzeczywistości i sobie zdamy tego sprawę, to to naprawdę buduje zupełnie inne podejście do tematu, nie?
Dobra. Zapytam Cię troszeczkę o coś innego, wiesz co, w kontekście cywila. Wiesz, dość często panuje takie przekonanie, że jeżeli już dostałem to pozwolenie, no pal 6 do celów sportowych, niech tam będzie, noszę tą broń przy sobie, jeżeli potrafię strzelać na strzelnicy, poradzę sobie też w sytuacji bojowej. Gdybyś miał zbudować takiego strzelca sportowego, który i psychicznie, i fizycznie sobie poradzi, to tak naprawdę, bo ja wiem, że to jest wypadkowa wielu czynników, tak? On musi się trochę gdzieś tam poruszać na macie, on musi parę razy dostać w nos, czego większość ludzi być może nawet w życiu nie doświadczyła. Jednocześnie trochę postrzelać, ale trochę inaczej niż do tej kartki papieru, gdybyś miał zbudować. Powiedz mi, co powinno go cechować, na co powinien szczególny nacisk położyć w swoim szkoleniu? Tak, żeby sobie poradził w sytuacji kryzysowej.
Wiesz co, no podstawą, niektórzy to bagatelizują, trochę mnie to bawi, szczerze mówiąc, bo podstawą są nawyki. Nawyki to są umiejętności. W niczym nie jesteśmy dobrzy, jeżeli nie posiadamy umiejętności. To dotyczy również umiejętności motorycznych. W związku z tym tak naprawdę tu priorytetem jest nabycie umiejętności, które działają trochę poza psychiką. W sensie takim niedużo trzeba szukać przykładów, żeby pokazać, że osoba, która czegoś nie wsiadamy do samochodu pierwszy raz w życiu. Dźwigni, biegów, kierownica, tego jest strasznie dużo i każdy ma problem z ogarnięciem tego.
Sporo tego, tak.
Dzisiaj gadam przez telefon, coś tam się rozglądam, w sensie reklamę oglądam, te czynności robię totalnie bezwiednie, typu biegi redukuję. Skąd wiedziałem, jak zredukować na który bieg? Bo widzę kątem oka drzewa, ja tego nie przetwarzam tak naprawdę. Obroty silnika to są wszystko rzeczy, które są wprowadzone do bańki tak naprawdę i ona wyciąga sobie sama wnioski. Bokser tak naprawdę robi unik, zanim zobaczy lecącą pięść, bo interpretuje ruchy ciała i z tego wyciąga wnioski. W związku z tym, jeżeli my sobie opanujemy umiejętność strzelania, posługiwania się pistoletem jak narzędziem, który mamy wprawę w posługiwaniu, to to zaczyna działać i wtedy głowa niepotrzebna jest, bo głowa generalnie wolno analizuje jakby te wszystkie rzeczy. Nie ma możliwości, że przy dynamicznym ataku ja wyciągnę wnioski z jego zachowania i podejmę właściwe działanie. To po prostu musi odbyć się na pewnym automatyzmie, albo przynajmniej ten automatyzm będzie dużo
Czy takie strzelanie, wiesz co, ja mam tego świadomość, nie wiem, tam myślę, że można powiedzieć, że no 12 lat na bramkach, no to jakby robi swoje, tak, no swoje gdzieś tam doświadczyłem, ale czy da się takie strzelanie wprowadzić w oderwaniu na przykład od możliwości fizycznych, tak, czyli od tego treningu na macie, W oderwaniu od tego treningu na macie, bez boksu, bez jakiegoś tam poturlania się trochę.
robi swoje. No. Nie no, ogólnie taka sprawność fizyczna zawsze będzie, no bo mówię, to zawsze gdzieś ma taki wspólny mianownik z...
Bo wiesz, bo niejednokrotnie są to goście, którzy nie są w stanie podciągnąć się 10 razy na drążku, nie wiem, zrobić 20 pompek, tak, wiesz, bez stanu przedzawałowego.
Chciałbyś, żeby taki stanął w twojej obronie?
<laughs> No niekoniecznie, ja jestem świadomy tego, wiesz.
Może mieć problem z wyjściem samemu z opresyjnej sytuacji. Nie, myślę, że no motoryka jest ważna, w sensie takiej umiejętności motorycznej, jakaś sprawność fizyczna niestety, chociażby te kwestie elementy, bo w bojowym strzelaniu idzie się do przodu, ruchem płynnym, bo to generuje postawa oburącz.
Mhm, tak.
Natomiast jak ktoś wystartuje do ciebie z kosą, no to może stać i czekać ewentualnie, co się wydarzy, ale możesz też gwałtownie wycofać się, wypracowując moment jakby do dobycia broni i wtedy zadecydować, czy używasz broni, czy nie. Jeżeli kontynuuje gość atak, no to wtedy strzelasz, ale to jest w dynamicznym ruchu generalnie. W związku z tym trudno sobie wyobrazić osobę niezborną ruchowo, która gwałtownie ruszy do tyłu, odkryje broń, wyciągnie klamkę i jeszcze strzeli i trafi. Jest wiele rzeczy budujących się na motoryce, bo mówię, skuteczność polega na pewnej umiejętności.
No dokładnie.
Pytanie, czy ktoś to plącze się, w sensie plączą mu się nogi przy prostej czynności, czy sprawnie się poruszać w sytuacji stresowej. Ja też, są filmy, w których gość się tak przestraszył, że mu się nogi poplątały i to jest generalnie widać, jak ogromny wpływ ma stres na to.
Wiesz, do tego wchodzi nam bardzo fajnie, bo tak, mówiliśmy o strzelaniu, mówiliśmy o motoryce, ale głowa, jeszcze głowa.
Nie, no to dlatego no, przewagę mają ludzie, którzy robią, że nie przypadkiem antyterroryści czy wojskowi komandosi skaczą ze spadochronem. W sensie gliniarze na przykład skoki im nie bardzo są potrzebne. Łażenie po jaskiniach, po górach to im niepotrzebne. Tylko przełamywanie ciągle takich własnych lęków powoduje, że poziom lęku generalnie opada.
Przełamanie lęków, własnych lęków.
Oni są mniej podatni. Zresztą jak wchodzisz na chatę tak naprawdę, to robisz to po raz kolejny, jesteś mentalnie przygotowany, to jest zupełnie inny poziom. Ktoś, kto się bije na ulicy, to dużo skuteczniejszy będzie w takiej bójce, jak klient, który pierwszy raz ktoś mu wyciągnął nóż, trzyma przed nosem albo dostał w jedynki, bo to jest poziom stresu jest zupełnie, zupełnie inny, więc
No dokładnie. Wiesz, to czasem piszą goście, których, nie wiem, babka na kasie w Lidlu jest w stanie tak zdenerwować, że nie są w stanie nad sobą zapanować, wiesz, a jednocześnie mówią, że poradzą sobie w sytuacji kryzysowej, nie?
tak, nie, to...
Więc tutaj głowa bezwzględnie.
No jak ktoś podlega w sensie często takim sytuacjom, w sensie stresowym, zupełnie inaczej znosi stres i się lepiej adaptuje do takich sytuacji, dużo bardziej jest w stanie skutecznie, racjonalnie oceniać.
Okej, mamy strzelanie, mamy motorykę, ale do tego wszystkiego jeszcze głowa.
Nie no, po mojemu to samo, dlatego ludzie, którzy są, bo czasami się, często jest porównywani są ludzie ze służb, to tak niekoniecznie strzelają. Ja uważam, że ogromną zaletą jest to, że ludzie mają kontakt z rzeczywistością. Ktoś, kto się szarpie na ulicy, leje się na ulicy, ma dużo lepiej, będzie się odnajdywał w pewnych sytuacjach, tu mówimy o tej świadomości sytuacyjnej, aniż osoba, która nie ma kontaktu ze stresem. To, że na strzelnicy ona zajebiście strzela i robi świetne grupy, może się mieć totalnie nijak do sytuacji stresowej, Którą będzie generowała sytuacja, którą na co dzień się nie przytrafia, albo być może się nigdy nie zdarzyła, bo znam takich, którzy uczą strzelectwa bojowego, a nigdy się nie bili tak naprawdę. To jest totalnie inna przestrzeń.
Wszyscy znamy.
Ludzie, którzy tak jakby w jednostkach antyterrorystycznych skacze się na spadochronie, łazi się po górach, po jaskiniach, nurkuje się.
Wszyscy znamy.
To nie po to, że to jest im potrzebne tak naprawdę, tylko przełamują ciągle swoje lęki i opory, tak naprawdę obniża się
Zmniejszają poziom stresu.
poziom stresu, poziom lęku i dzięki temu są dużo bardziej skuteczniejsi przez szkolenie. Jeszcze się zmniejsza stres w trakcie wykonywania określonych czynności. Natomiast jak mówimy na ulicy, to no pytanie, czy chciałbyś, żeby ktoś cię bronił, ktoś, kto jest niesprawny fizycznie i intelektualnie. No wiadomo, że priorytetem jest to, żeby no i się ruszać, i umieć ogarniać się w sytuacjach mocno, mocno stresowych, aczkolwiek pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć i tu trening nawykowy jest bardzo, bardzo pomocny.
No dla mnie odpowiedź jest oczywista, wiesz.
Nie?
Serdecznie Ci dziękujemy. Na dzisiaj tyle, ale wrócimy do Ciebie, jeszcze pogadamy.
Miło było spotkać, mam nadzieję.
No, chcemy jechać na strzelnicę z tobą.
Dzięki wielkie.
Czujcie się zaproszeni.
Dzięki wielkie.
Hej.